Jak banki dzisiaj patrzą na klienta? Co robić, aby być takim klientem, któremu bank chętnie da finansowanie? Na te i inne pytania odpowiemy sobie w tym odcinku, a ja od razu informuję Ciebie, że ogłaszamy konkurs, w którym do wygrania jest pełen dostęp do całej zawartości kursu Jak kupić mieszkanie w kredycie i zaoszczędzić kilkadziesiąt tysięcy złotych, o czym w dalszej części tego odcinka. Temat konkursu zostawiam na dalszą część, także zachęcam Ciebie do pozostania ze mną na dłużej. A tematem numer jeden tego odcinka to jest temat oczywiście związany z tym, co robić, żeby być w oczach banku najbardziej możliwie kalorycznym klientem, a będziemy wiedzieć, co robić, gdy poznamy to, w jaki sposób bank dzisiaj patrzy na klientów i na co po prostu zwraca uwagę. Także chciałbym, żebyś wiedział, że oczywiście ty z punktu widzenia banku jesteś osobą, która bierze po prostu, czy z punktu twojego to bank jest instytucją, <laughs> która po prostu tobie daje finansowanie. Natomiast z punktu widzenia banku ty jesteś swego rodzaju inwestycją, no bo jednak bank pożycza tobie pieniądze na jakby procent, zarabiając na tym, no, uzyskując po prostu dochód, więc dla niego to jest po prostu inwestycja, więc patrzy na ciebie z punktu widzenia ryzyka całej inwestycji. I to jest już jakby taki fakt numer jeden. Więc dla niego największym ryzykiem jest to, że możesz tego kredytu po prostu nie spłacać. Więc jak z punktu widzenia banku możesz się stać lepszym, bardziej wiarygodnym klientem pod względem swojego jakby tutaj swojej wiarygodności. Więc tym lepszym klientem się staniesz, jeżeli będziesz posiadać więcej niż jedno źródło swoich dochodów. I tutaj chciałbym, żebyś zrozumiał, że absolutnie nic się nie zmieniło tematem, znaczy nie tematem, tylko jakby dochodem numer jeden z punktu widzenia banku jest w dalszym ciągu umowa o pracę na czas nieokreślony. Natomiast warto wspomnieć o tym, żebyś, jeżeli pracujesz na tej umowie o pracę na czas nieokreślony, to żebyś pracował w branży, która nie jest zagrożona. I do tych branż za chwilę wrócę a propos działalności gospodarczej, więc z punktu widzenia Ciebie jako kredytobiorcy, ważne, żebyś miał możliwie, znaczy podstawowe źródło dochodu najbardziej stabilne i to jest bardzo ważne, jak najwięcej dodatkowych źródeł dochodów, na przykład w postaci dodatkowych współkredytobiorców. Natomiast bez względu na to, czy oni są dołączeni do kredytu, czy nie, dodatkowe źródło dochodu to na przykład umowa o pracę na czas określony, czy też powiedzmy działalność gospodarcza. Tutaj kilka słów a propos tych branż właśnie takich branż podniesionego ryzyka z punktu widzenia banku, a więc gastronomia, rozrywka, rekreacja, turystyka, zakwaterowanie. Te wszystkie branże Jeżeli będziesz miał działalność gospodarczą jako dodatkowe źródło dochodu, z punktu widzenia banku może się okazać, że to źródło dochodu nie będzie uznane przez bank jako po prostu dochód, tak? Nie będzie wzięte pod uwagę. Idąc dalej, umowy cywilnoprawne, czyli umowy zlecenie, umowy o dzieło są traktowane na ten moment tylko jako dochody wspomagające, a więc jako te drugie i w zasadzie tutaj też niewiele się zmieniło, potrzeba mieć te źródło dochodu od minimum 12 miesięcy, bardzo stabilne, co miesiąc i tak dalej. Także jakby rada numer jeden, im więcej dodatkowych źródeł dochodów, tym lepszym klientem z punktu widzenia banku jesteś i bank chętniej Ci ten kredyt po prostu da. Kolejny z tematów, na który bank zwraca koniecznie uwagę, to jest wkład własny, jaki uiszczasz do banku. Wiadomo, że są banki, znaczy chciałbym, żebyś pamiętał o tym, część z Was, którzy nas oglądają, na pewno o tym wiedzą, że dalej są banki, które dają kredyty z minimalnym 10% wkładem własnym. Które to banki? Zachęcam Ciebie do zajrzenia do naszego raportu z rynku kredytów mieszkaniowych. Właśnie ten raport październikowy widzisz przed sobą na ekranie. Raport jest do pobrania zupełnie za darmo. Link znajduje się w opisie, także zachęcam do jego pobrania i do zapoznania się z ofertami z rynku kredytów mieszkaniowych. Natomiast wracając do sedna, więc bank będzie patrzeć na to, jaki masz wkład własny. Jeżeli masz 10% wkład własny, no to niestety jesteś najmniej wartościowym klientem. Jeżeli masz 20% wkład własny, no to zdecydowanie chętniej bank będzie chciał z Tobą współpracować. I teraz taki bardzo ważny trik, który uważam, że trzeba stosować na ten moment w każdej możliwej sytuacji. A mianowicie, wyobraź sobie sytuację, w której bank wymaga 20% wkładu własnego, więc Ty dajesz ten 20% wkład własny, licząc na to, że jesteś bardziej wartościowym klientem. Oprócz Ciebie takich klientów jest cała masa. Natomiast dużo mniej jest klientów, którzy zamiast 20% wkładu własnego dadzą wkład własny na przykład 21 lub 22-3%. Z punktu widzenia całej transakcji to niewielka kwota, z punktu widzenia jakby Twojej oceny w banku jest to bardzo duża zmiana. Także pamiętaj o tym, że taki mały niuans ma kolosalne znaczenie w oczach banku i zdecydowanie warto to gdzieś tam zastosować. Wpływa to na ogólną ocenę klienta i jest jednym z tych właśnie fundamentów. Oprócz dochodu podstawowego i dochodu dodatkowego, kolejnym z tych cegiełek jest zdecydowanie wkład własny większy niż ten minimum, który wymaga bank. Niewiele, ale jednak. Kolejnym z takich ważnych niuansów związanych właśnie z oceną twoją oceną w oczach banku jest to, czy ty posiadasz jakiś dodatkowy majątek własny. Od razu uprzedzam, że bank dowie się o tym poprzez twój rachunek w banku, który na przykład dołączysz do kredytu, jeżeli masz na przykład umowę o pracę, lub też poprzez wniosek kredytowy, a więc to, co w nim wpiszesz. I teraz, jeżeli chcesz zrozumieć, jak myślą banki, no to oczywiście trzeba myśleć kategoriami takimi jak ona, więc w tej sytuacji trzeba pomyśleć o tym, czy ty jako kredytobiorca, po tym jak otrzymasz kredyt, to czy tobie jeszcze zostaną jakieś pieniądze, powiedzmy, nazwijmy to umowie, na czarną godzinę. Wyobraź sobie sytuację, w której wyzerujesz się z wkładu własnego, wyzerujesz się ze wszystkich innych pieniędzy, które poniosłeś, znaczy poniosłeś koszty na koszty okołokredytowe, okołotransakcyjne, nic ci nie zostaje. A bank wie, że nic ci nie zostaje, bo wpisałeś we wniosku, że ci po prostu więcej, że nie masz po prostu więcej pieniędzy. Więc z punktu widzenia banku ci klienci, którzy mają oszczędności poza tymi kosztami okołokredytowymi, wkładem własnym i tak dalej, są zdecydowanie lepszymi, bardziej wiarygodnymi klientami, z którymi bank zdecydowanie chętniej będzie chciał współpracować. Pamiętaj o tym, wypełniając wniosek z ekspertem kredytowym. Kolejnym z takich niuansów, na które koniecznie trzeba zwrócić uwagę, podchodząc do kredytu, w zasadzie są dwa ostatnie niuanse. Pierwszy z niuansów jest to temat związany z tym, czy klient posiada na ten moment więcej niż powiedzmy 2 lub 3 kredyty mieszkaniowe. Przed pandemią kredyty mieszkaniowe, jeżeli ktoś posiadał powiedzmy 4 czy 5 kredytów mieszkaniowych, dalej można było się starać o kolejny kredyt. Na dzień dzisiejszy to już niestety tak różowo nie jest. Powiedzmy, jeżeli ktoś posiada jeden, to nie ma to większego problemu. Jeżeli ktoś posiada 2 kredyty mieszkaniowe, no to już ta liczba banków staje się mocno ograniczona, także na tą liczbę koniecznie trzeba zwrócić uwagę. Jest to z takich niuans, któremu trzeba dużo czasu poświęcić w kontekście doboru oferty kredytowej, więc w tym zdecydowanie może Ci pomóc doświadczony ekspert kredytowy, więc jeżeli szukasz takiej osoby, zachęcam do współpracy z nami, czyli z rmkredyty. I ostatni bardzo ważny szczegół, na który banki koniecznie zwracają uwagę, a który Ty masz wziąć pod uwagę, bo inaczej może się to skończyć utratą po prostu zadatku, to jest fakt, czy korzystałeś w przeszłości lub też obecnie z wakacji kredytowych. Więc jeżeli obecnie korzystasz, to nie podchodź do nowego kredytu, ponieważ od razu skończy się to decyzją negatywną. Jeżeli korzystałeś i skończyłeś już te wakacje kredytowe, to koniecznie o tym poinformuj eksperta kredytowego, ponieważ liczba banków, które współpracują z tego typu kredytobiorcami, jest mocno ograniczona. Ok, podsumowując to wszystko.
Pierwszy bardzo ważny szczegół. Czy posiadasz umowę o pracę na czas nieokreślony lub też powiedzmy działalność gospodarczą? Czy posiadasz dodatkowe źródła dochodów? Im więcej, tym lepiej. Dodatkowi kredytobiorcy też tutaj bardzo dużo znaczą. Idąc dalej, jaki wkład własny posiadasz ponad ten minimalny, który wymaga od Ciebie bank? Czy posiadasz dodatkowe oszczędności po tym, które zostaną po tym, jak kupisz tą nieruchomość? Idąc dalej sobie tutaj <laughs> ściągnę. Czy zawieszałeś raty kredytowe? Także te wszystkie cztery bardzo ważne podpunkty wpływają na to, jak patrzy na Ciebie bank, czy przychylnie, czy będzie chciał w ogóle z Tobą współpracować, czy też nie. Obiecałem konkurs, także przejdźmy do niego. Do wygrania jest pełen dostęp do naszego kursu Jak kupić mieszkanie w kredycie i zaoszczędzić kilkadziesiąt tysięcy złotych, a regulamin konkursu jest następujący. Trzy pierwsze osoby, które napiszą inspirujący komentarz o tym, o czym powinienem nagrać kolejny odcinek na naszym kanale, dostaną właśnie ten pełen dostęp. Odezwiemy się do tych osób, pisząc po prostu w komentarzu, że wygrały i prosimy o kontakt mailowy. To wszystko. Zachęcam do subskrybowania, lajkowania i odwiedzenia naszego profilu na Facebooku Ronald Szczepankiewicz, ekspert kredytowy. Ja już się z Wami żegnam. To wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia. Cześć!